Tym sygnałem powitał nas Budapeszt. A tym sygnałem przywitała się delegacja Polskiego Związku Łowieckiego i Lasów Państwowych w Dniu Polskim na międzynarodowej wystawie One with Nature 2021 w Budapeszcie.
Witam przedstawicieli rządów w osobach ministrów odpowiedzialnych za łowiectwo i leśnictwo.
W swoim wystąpieniu dyrektor generalny Lasów Państwowych przybliżył model polskiego leśnictwa. Wspomniał również o rosnących zasobach leśnych i gatunkach łownych i chronionych żyjących w Polsce.
Lasy Państwowe, które reprezentuję, to największy zarządca lasów Unii Europejskiej. Mamy w swojej pieczy ponad 7 milionów hektarów. Ten obszar służy ludziom, przyrodzie i gospodarce.
W wystąpieniu łowczego krajowego Pawła Lisiaka wybrzmiała informacja o tym, że polscy myśliwi mieli swój wkład w odbudowę zagrożonych gatunków w Polsce.
The return of the moose,
Powrót łosi, żubrów, bobrów czy sokołów to również nasze osiągnięcie.
Oczywiście ze sceny nie mogło zabraknąć dźwięków Johannesa Brahmsa i tańca węgierskiego, po których na scenę wkroczyły przepiękne polskie psy łowcze z opiekunami i sokolnicy, którzy, a w zasadzie których ptaki były prawdziwymi gwiazdami polskiego dnia. Minister Siarka obecny na Dniu Polskim w swoim wystąpieniu podkreślał,
Polska ma długie tradycje łowieckie,
że łowiectwo w Polsce to wiekowa tradycja, dorobek historyczny i kulturowy.
Literatura, sztuka, muzyka. Wczoraj był fenomenalny koncert tutaj przygotowany przez Węgrów, ale to również są kulinaria, które teraz, zwłaszcza kiedy szukamy jak gdyby nowych, zdrowych możliwości żywienia się, żeby pokazać wszystkie te elementy, które my określamy marką Dobre z lasu, prawda? Jako te elementy, które mogą być promocją również Polski.
Zoltán Kovács, minister w rządzie węgierskim i przewodniczący wystawy, miał okazję spróbować smaków dobrego z lasu, ale docenił także przekaz główny płynący z polskiego pawilonu.
It's impressive. I really like the
Bardzo mi się podoba i bardzo mnie cieszy, że mocno stawiacie na ochronę przyrody, ale z uwzględnieniem łowiectwa. Niektórzy twierdzą, że jest ono niepotrzebne. Mam nadzieję, że przez te 20 dni wystawy, również dzięki Dniu Polskiemu, uda nam się na te tematy szczerze i profesjonalnie porozmawiać.
Oczywiście przez cały dzień, oprócz rozmów z przedstawicielami PZŁ i Lasów Państwowych, można było spędzić czas z naszymi edukatorami i opiekunami pawilonu, którzy umilali czas odwiedzającym.
Także fantastyczna atmosfera. Rzeczywiście wyrażam tu przekonanie, mogę być wyrazicielem opinii, Wszystkich nas złożyć podziękowanie dla całej naszej grupy, dla obsługujących stoisko, dla sygnałów, dla naszych sygnalistów. Fantastycznie wypadli. Jestem dumny i tutaj z serca wszystkim dziękuję.